No pisz sobie na spokojnie. No, zdrówko, jedziesz gościu. Łyk jeden Daggers. Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G T A. W dzisiejszym odcinku nie będziemy robili tuningu, ale będziemy robili, raczej, raczej obrabiali sklep. Ale zanim obrobimy sklep, to trzeba się jakoś fajnie ubrać. Oj, tu się mnie wysłała nazwa klubu. Dobra, dobra. Yy, gdzie jest ten strój? Nie. Co to? Studę? Kiedy ja to kupiłem? Nawet nie pamiętam, kiedy to kupiłem. A, tu jest. No. Cyk. Wybierz. A nosisz już ten element odzieży. Dobra. Cyk. No to dobra. Idziemy. Idziemy po motorek. Idziemy, lecimy, lecimy, lecimy. Cyk, cyk. Yy, wejdź do garażu.
Meant something, or at least tried to mean something.
Ting.
Isn't it better to try and fail rather than being some kind of digital salesman hawking empty promises with a good beat?
Wezmę motor, motor y, pod kolor. Nie, czekajcie.
I mean, where's the heart?
Tego albo tego.
Where's the honesty?
Czekajcie, jak, jak on się nazywa?
Where's the music? It's here.
Kupiłem go, a nie jeżdżę na nim. Yy, dobra. Jakiś Pegas coś tam. Dobra. Dobra, jest Nemesis. Okej, no to ciśniemy. Czekajcie, ustawienia. Yy, gdzie, gdzie to jest? Dźwięk. Muzykę wyłączymy.
He'd say,
No, coś, coś, coś się tam dzieje, święci. Dobra, start. Nie no, czekajcie jeszcze, co ja to robię? Tak? Tak? Okej. Mam nadzieję, że słychać. Pierwszy sklep widzicie jak na mapce. Jak na, na, jak na mapce to my tutaj y, sklep y, obrobili. Y, ale dopiero wczoraj y, zauważyłem, że y, można jeszcze, jeszcze raz, drugi raz można ten sklep obrobić. Dobra, jedziemy. Dobra. Czekajcie. Coś mi tu nie gra. Serio, coś mi tu nie gra. Yy. No dobra. Palić. Dobra, idziemy, gdyby nic.
No i co tu? Nie trafisz tam.
Peruse away.
Dzień dobry. Yy, to ja poproszę, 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 poproszę coś dobrego.
Hold on, please. I'm emptying it.
Dawaj.
I can't go any faster.
Dawaj, dawaj. Dawaj kasę, dawaj kasę, bo cię zabiję. A? Już. No. Raz, dwa.
I really need to get insurance. I will not be a victim.
No tylko tysiące. Oj, już do mnie strzelają.
Jack!
Ty, to on strzelał do mnie. Co za farcior. Wegacki, dobra, uciekamy. Ale gdzie? A to sobie potem tędy. O nie, nie. Dobra, nie wiem. Szukajcie mnie, a znajdziecie. Dobra, uciekamy. Dobra, nara, nara. Haha, uciekłem. Wow! Co tu się stało? Halo? What the hell? Ale jaja. <laughs> Co się to stało? Dobra, jeden sklep mamy z głowy. Dobra, teraz następny. Mapa. Ten sklep obrobili. I teraz ten. Czekajcie. Ale pierwsze to sobie zrobię tak. Yy, czekajcie. Ekwipunek, pancerz. Spieprzaj mi się, co, zabić mnie chciałeś? Żebym ja cię, kurde, czasem nie zabił. Mm, du, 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 du. Dobry. Słuchaj tam ten debil.
Ah, hello.
Hello.
You're terrified.
Jedziesz. Cyk, cyk, cyk. Uciekaj, uciekaj. Jedź, jedź, jedź. Jedź mały, jedź, jedź. Gdzie? Gdzie uciekać? Trzy gwiazdki! Z helikopterem, oboje! Yy, no. Pojebało was?
Dobra, uciekam na plażę. Uciekam na plażę, na plażę, na plażę. Na razie to tylko dwa sklepy zrobili. No. Uuu. Ojej. Przepraszam bardzo, nie widziałem was. Adios. Nara.
You are never.
Jedziesz. Wow. Du!
Police! Help me, someone!
Patrzcie, trzy gwiazdki i uciekłem. Perfekt. Można powiedzieć, że perfekcyjnie mi to wyszło, nie? Dobra. To co? Który teraz? No moro. E, nie, to za... Z, e, no. Za daleko. Tu mamy w sam raz, to jedziemy. No, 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 no. Juhu. Jadę tędy. A ty mnie prowadzisz kościół. A, tak to się robi.
I can't wait to go home.
Ty!
I'm really, really sorry.
No zabiję cię. No, chłopie.
Holy shit!
No chłopie, no nie. Gdzieś tu nadmienię tutaj, kurde. Muszę amunicję kupić. Bo czekajcie, jak tę broń zmienić. Yy, nie ta, dobra.
Never stop being gorgeous.
Jedziemy. Jedziemy! Ziu! Jak jedziesz? Debilu. Ziu. Ty, co to za auto? No jakieś yy, gówniane. A to, a to jest to tak daleko? No ja pierdzielę.
We're looking at Tuesday, right?
A ci gościu tam jedzie. Dobrze, broń przygotowałem. A będzie mnie chciał zastrzelić, to mu strzelę w pysk. Ech, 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 ech. Halo, halo. Gdzie ja to jadę? Tu, tu, tu. No to dobra. Mm, czekajcie. A, abym zapomniał. Yy, co miałem wam powiedzieć? Yy, chciałem wam bardzo, bardzo, bardzo podziękować yy, po pierwszym filmiku tuningu. Byliście yy, aż sześć łapek, a po drugim to tylko cztery. Yy, za to wam bardzo dziękuję, drogie mordeczki. Mam nadzieję, że będzie więcej łapek w górę. No. Ty gdzie ten sklep? Aha! To te, te takie buty, nie? To tak.
Czekajcie, cekoj.
Maybe
In a rush?
Dobry.
I'm gonna find a Kavgari diamond ring on the street today.
Good.
You never know what the day brings.
Never mind. Jesus, I hold these takings.
Robiliśmy koniec końca. Nie zdążę. No leć! No trzy gwiazdki znowu. Ale panie władzo, tu się nic nie stało. No panie władzo, nic się nie stało. Ja też y, pożyczyłem pieniądze. Kiedyś tam oddam, ale nie wiem kiedy. Dobra, uciekam. Uciekamy y, do domu. W Bieszczady czy do domu? Chyba się y, wklepił. Wow. O kurde. Uciekaj, uciekaj! Leć, leć, leć! Leć, no jedź. Nie leć, tylko jedź. O jasne. Ale się pomyliłem. Serio na autostradzie? Dobra, spadaj. Nara. Aj, skocznia. Ty. Ale jajca. Chyba mnie nie dorwą. Ile, ile ciśniemy na biurku? Nie, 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 nie. Kurde. Nie, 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 nie. Nie. Serio? No kurde, ale dobra, mam nadzieję, że uciekę pieszo. Uciekaj, że debil. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Kurde. Kijowo. No, dobra. Dobra, pomału będziemy kończyć. Yy, dobra, to tak. To było tyle w tym odcinku. Jak widzicie, czekacie dwa czy trzy sklepy my obrobili. Jeżeli wam się filmik spodobał, zostawcie łapeczkę w górę. Więc trzymajcie się. Yy, więc trzymajcie się, na razie. Cześć.